Miejscówka koło wieży Świętej Barbary. No zaraz będzie wschodziło słońce. Tutaj widać całą dolinę. Widok na Pireneje. To już jest końcówka Pirenejów. Miejsce, gdzie jest parking. To pasemko górskie jest uważane za jakby ostatnie pasmo Pirenejów, oddalone najbardziej na zachód. Parking jest naprawdę mega widokowo położony. Spędziliśmy tutaj spokojnie nockę. Jak widzicie, stoi trochę kamperów. A wieczorem było tu trochę młodzieży, ale nie zachowywali się grzecznie. No tu jest widok na ocean. Tu się pasą krówki, owce, konie. To jest ta wieża obronna Świętej Barbary. No, parking jest asfaltowy, dosyć równy. W ogóle dojazd tutaj jest też fajny, widokowy, jest kilka miejsc, gdzie można się zatrzymać i naprawdę widać super. Zresztą tutaj przy parkingu też jest zrobiony punkt widokowy z mapką pokazującą, co widać. No, miejsce jak najbardziej polecamy. To jest fajne. No i tak to wygląda jeszcze tak z bliska.